Bardzo się cieszę i czuję wielką radość, że kolejne grupy na warsztaty Mapa Narcyzmu w Instytucie Świadomości, w którym omawiamy 33 schematy narcystycznych manipulacji, są już skompletowane. Zarówno grupy na 25 i 26 października, a także grupy na 15 i 16 listopada są kompletne i uczestnicy bardzo dokładnie poznają manipulacje narcyza, powody, a także to, w jaki sposób oni sami łapią się na tym, czyli dlaczego traumy, rany, różne trudne doświadczenia z przyszłości sprawiają, że jednak wierzymy w iluzję i dajemy się oszukać. A uczestnicy moich warsztatów po ich zakończeniu będą bardzo świadomi i doskonale znający wszystkie mechanizmy, nie będą już podatni na manipulacje ani na życie w iluzji z narcyzem. Jeżeli jesteś zainteresowany warsztatami Mapa Narcyzmu, obserwuj mnie, śledź moje social media, gdzie będę informować o kolejnych terminach dla nowych grup na warsztaty Mapa Narcyzmu w tym i w przyszłym roku. Zapraszam do Kliniki Traumy i Narcyzmu Instytutu Świadomości. Ewelina Naturia Pańczyk.